PSG ma teraz chytry plan zemsty na Realu i wykupi Viniciusa. Jaka to będzie wspaniała zemsta za Kyliana Mbappe. Nikt by po Viniciusie za miliard euro nie płakał. Z pocałowaniem ręki odwiózłbym na lotnisko Viniciusa. Ten Hag przed przyjściem do Manchesteru kontra Amorim teraz, to mimo wszystko Amorim jest lepszym trenerem. Dobry ruch pod tym kątem. To jest dobra, dobra zmiana, super partia, świetny pomysł. Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Kwadransu Futbolu. Dzisiaj, gdy już opadają emocje po El Clasico i po Złotej Piłce, mimo wszystko jeszcze będziemy zmuszeni na chwilę wrócić do tematu Viniciusa, ale w trochę innym kontekście, zresztą sami zobaczycie, ale będzie też o Amorimie w Manchesterze United i o innej takiej małej sensacji w Premier League, także zapraszam. Vinicius powraca nam dzisiaj już nie w kontekście Złotej Piłki i tego wszystkiego, co się wokół niej działo, tylko w kontekście, co ciekawe, transferu. No jest taki temat z jakiegoś powodu, nie wiem, nakręca się, że może odejdzie z Realu. Tak naprawdę jest to coś, co mógłbym skwitować paroma słowami, czyli to się nie wydarzy, bo to się nie wydarzy, powiedzmy sobie już na wstępie, nie ma szans, że Vinicius odejdzie z Realu, ale jakoś ostatnio strasznie dużo o tym czytam. Zacznijmy w ogóle od tego, że Vinicius ma klauzulę miliard euro. Ma miliard euro klauzulę i wiecie, bo też już czytałem takie opinie jakichś chyba bardzo zakręconych, nie wiem, fanów Barcelony albo kogoś, że ale byłoby śmiesznie, byłoby mega śmiesznie, jakby przyszedł jakiś arabski klub i stwierdził, że on tą klauzulę opłaci i Vinicius sobie za ten miliard euro weźmie. Ale to jest miliard euro. Uwierzcie mi, jako fanowi Realu, że gdyby ktoś chciał zapłacić miliard euro za Viniciusa, to ja bym go własnoręcznie, ja bym dzisiaj wsiadł w samolot, poleciał do Madrytu, w Madrycie, mimo tego, że nawet nie mam prawa jazdy, to bym Viniciusa odebrał i z powrotem na lotnisko, na Barajas bym go po prostu sam odwiózł. No nie mam prawa jazdy, to może, nie wiem, byśmy pojechali rowerem albo jakimś hulajnogą elektryczną, ale naprawdę z pocałowaniem ręki odwiózłbym na lotnisko Viniciusa i myślę, że nie tylko ja, myślę, że Perez, który nie jest człowiekiem głupim, również by się na to skusił, więc nie byłoby śmiesznie, gdyby ktoś wpłacił klauzulę miliard, tylko byłoby bardzo fajnie, byłoby bardzo epicko i myślę, że nikt by po Viniciusie za miliard euro nie płakał. W sensie, no wiecie, w historii piłki nożnej wydaje mi się, że jest tylko chyba dwóch piłkarzy, których można by mieć wątpliwości, czy warto sprzedać za taką kwotę. No jest to oczywiście Messi w prime i Ronaldo w prime, kiedy nie tylko byli najlepszą wersją samych siebie, więc prezentowali najwyższy poziom sportowy, ale też przyciągali największą ilość, wiecie, Chińczyków na stadiony i kubków, i czapek, i koszulek, i tego typu rzeczy, nie? To wtedy może ten miliard euro to faktycznie nie był taki dobry pomysł, bo oni bardziej się spłacali, no nie? Ale każdy inny piłkarz po Messim, Przed Messi, po Ronaldo i przed Ronaldo. Za miliard euro, panie, panie, już nawet nie zważając na charakter Viniciusa, to jest na sam poziom sportowy. Panie, idź pan, weź pan. Więc, ale to się nie stanie, no, życie nie jest takie piękne, że ktoś ten miliard euro zapłaci, no nie? Pojawiła się ostatnio za to ciekawa teoria, spiskowa, no nie wiem czy spiskowa, ale tak to brzmi, że PSG ma teraz chytry plan zemsty na Realu i wykupi Viniciusa. Jaka to będzie wspaniała zemsta za Kyliana Mbappe. Tyle, że no nie, wstawaj Al-Khelaifi, zesrałeś się. W sensie, umówmy się, że sam Vinicius raczej nie byłby chętny, żeby przejść do PSG, bo no jest to, bądźmy szczerzy, downgrade sportowy. Pójście do PSG, gdzie możesz wygrywać ligę, które wszyscy mają w dupie i szanse na złotą piłkę przez to są absolutnie żadne, bo Ligi Mistrzów też, jak wiemy, PSG nie wygra, to tak stanowi prawo futbolu, tak po prostu bogowie futbolu stwierdzili i tak będzie. Więc no pójście do PSG to jest giga downgrade, a tak naprawdę Pensic tam by dostał lepszą niż w Realu, może, ale o ile milionów? 1, 2, 3, 5? Wiecie, mimo tego wiemy, że PSG obowiązują inne zasady finansowego fair play niż pozostałe kluby, w tym nawet Real, no nie? Wiemy, że tam to trochę działa trochę inaczej, ale mimo wszystko no wciąż są w Europie, są w ligę, więc nawet kiedy PSG łamie finansowe fair play, to musi udawać, że nie łamie i tam jakoś tak musi się to niby spinać, więc dążę do tego, że Vinicius mógłby dostać parę milionów więcej, ale nie na tyle więcej, żeby miał porzucać Real na rzecz PSG. PSG. No proszę Was, nie bądźcie śmieszni. Chociaż nie wiem, czy śmieszniejsze są informacje, doniesienia odnośnie PSG, czy może raczej na temat Chelsea albo <laughs> Manchesteru United. Wyobrażacie to sobie? Viniciusa w Manchesterze United. No proszę Was, no tamto na pewno by nie dostał też wiele więcej pieniędzy, a poziom sportowy to, no umówmy się, że w tym momencie, w obu tych projektach to jest żaden. No nie, chyba w tym momencie w United nawet niższy niż w Chelsea, ale nawet w Chelsea to nie. Nie mówiąc oczywiście o tym, że Real postawiłby cenę zaporową, bo klauzula stoi miliard euro, więc można by sobie rzucać tam 200, 300, 400 milionów i wątpię, żeby jakikolwiek klub chciał to opłacić. Oczywiście na stole leży też opcja arabska. I to jest o wiele bardziej realna opcja, opcja arabska, bo tam wiadomo, że tam już nie trzeba się bawić w finansowe fair play. Tam już nie trzeba tak, wiecie, tralalala, no nie? Tam na spokojnie Vinicius nie musiałby dostawać 5-10 milionów więcej, tylko 5-10 razy więcej. I to już jest różnica, która może w głowie zawodnikowi zamieszać, w ogóle człowiekowi. Ja się z tym zgadzam absolutnie. Ale Mimo wszystko nie sądzę, żeby Vinicius się na to zgodził teraz. I też takie były z kolei jeszcze inne informacje, bo to jest, wiecie, każde źródło ma swoją wymyśloną bajkę, no trudno. Że on podobno czai się, żeby przejść do Arabii gdzieś, jakaś taka data z dupy, 2026, czyli za 2 lata. Ale to strasznie krótko. Wiecie, ja też myślę sobie o tym, że, no bo mówi się o tym, tak, w Arabii Saudyjskiej będą Mistrzostwa Świata w 2034 roku. To jest za 10 lat. Za 10 lat. To jest jeszcze sporo czasu, no nie? Żeby ci Arabowie... W tym momencie Arabowie mają taką... To jest długa gra w to, co oni teraz grają, nie? Czyli w tą promocję Ligi Arabskiej, tym kupowaniem gwiazd, nie? To jest strasznie długa gra, bo to jeszcze ma trwać dekadę. No nie, żeby to dobrze spromować ten mundial. Więc wydaje mi się, że Vinicius na przykład mógłby tam przejść, nie wiem, za 8 lat i wiecie, miał wtedy 32 lata. Poziom nadal mógłby prezentować sensowny, a byłoby to bliżej mundialu, więc ten transfer może bardziej by, wiecie, mógł spromować ten kraj i ich ligę. Myślę, że z punktu widzenia marketingowego dla Arabów mogłoby to mieć więcej sensu, a przede wszystkim więcej sensu dla samego Viniciusa, który nie wątpię, że mógłby się skusić na te wielkie saudyjskie pieniądze, ale też wiemy, jakim on jest gościem. Wiemy ten jego charakter, który oczywiście przede wszystkim ma tą swoją taką niezbyt przyjazną twarz. To z drugiej strony też nie można, mimo tego, że możecie Viniciusa nie lubić w ogóle, ale nie można mu odmówić tego, że on ma w sobie dużą ambicję, duże przywiązanie. Widać było, że go ta złota piłka zabolała. Jak napisał tego tweeta, że on tam, wiecie, jeszcze pokaże, czy że oni nie są gotowi na niego i tak dalej. Więc widać, że mu zależy. Więc jaka w ogóle Arabia, gdzie tam nie ma szans, prawda, na nic? No nie ma szans. On zostaje w Realu teraz. W przyszłości Arabia, jeśli będzie, mówię, jeśli to będą sensownie szejkowie rozgrywać i kiedy będzie się zbliżał rok 2034, wtedy znowu uderzył na rynek europejski, może wtedy go wyciągną. Ale teraz ani Real nie będzie zainteresowany, ani Vinicius nie będzie zainteresowany. Właściwie nie wiem, skąd to są te plotki, po co są te plotki, bo z tego nic nie może być. Porozmawiajmy zatem o Rubenie Amorimie, bo wydaje mi się, że to jest też dość ciekawy temat. Ogłoszony jako nowy trener Manchesteru United już parę dni temu. Oficjalnie ma chyba przejąć stanowisko 11 listopada. Może z okazji Święta Niepodległości, prawda, nie wiem, no ale 11 listopada ma być już tym trenerem. No i jest to ciekawe, bo w końcu został, znaczy w końcu, no, zależy jaki macie punkt widzenia, prawda, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, no bo Ten Hag został zwolniony i dla fanów United to na pewno jest balanga ogromna, ale dla wszystkich innych fanów klubów Premier League, tych 19 pozostałych, to jest tragedia, no nie? No bo Ten Hag, wszyscy wiemy, że to jest za późno.
O parę miesięcy. Według mnie już trzeba by było, lepiej było latem to zrobić, bo wiadomo, że jak się latem zwolni trenera, można wziąć drugiego, on jeszcze ma trochę, wiecie, okresu przygotowawczego, ma okienko, więc może sobie dobrać jakichś fajnych piłkarzy i tak dalej. No jest lepiej, kiedy wymienia się trenera w trakcie tej przerwy, no nie, letniej, bo on wtedy ma więcej możliwości. No ale wtedy United było zaślepione tym, że FA Cup wygraliśmy, wygraliśmy FA Cup, jesteśmy królami świata. I Ten Hag jest super. I United było totalnie tym zaślepione, Ten Hag został, później okazało się, że o, jednak ten FA Cup to nic nie znaczy, kto by się spodziewał. No i trzeba było zwolnić i wziąć Amorima. Więc na pewno jest to dobry ruch pod tym kątem. To jest dobra, dobra zmiana, super partia, świetny pomysł, bo <laughs> poprzeczka nie była zawieszona wysoko. Więc tak naprawdę, wiecie, gdyby mój pies, którego nie mam, został teraz trenerem United, to wciąż byłoby prawdopodobnie lepsza zmiana, lepszy pomysł, lepszy koncept niż Ten Hag. No nie? Więc poprzeczka nie była zawieszona dla Amorima <laughs> bardzo wysoko, umówmy się. Natomiast jeśli chodzi o samą jego kandydaturę, myślę, że jest w porządku. Zacznijmy może od tego, czy to jest najlepsza na rynku w tym momencie dostępna. Chyba tak, bo przypominam też, że właśnie znajdujemy się w trakcie sezonu, czyli ciężej takiego trenera, który chciałby opuścić zespół, znaleźć. To udało się, Amorim się na przykład na to zgodził, więc super. No, ja osobiście długo myślałem o Tuchelu, że gdyby United go zatrudniło, to byłby naprawdę świetny pomysł i wiem, że to jest być może trochę kontrowersyjne uważać, że Tuchel wyżej niż Amorim, kiedy wiecie, no Tuchel, ostatnia jego praca w Bayernie średnio udana, a Amorim ma bardzo udany okres w Sportingu. Ale powiem Wam, dlaczego mi się tak wydaje. Wydaje mi się dlatego, że stwierdziłem, że popatrzę sobie na tych trenerów United nieszczęsnych od czasów Fergusona i ich było tak naprawdę bez takich, wiecie, takich ludzi typu właśnie teraz Van Nistelrooy, czyli bez takich trenerów przechodnich, to tych trenerów było bodajże 6. I wśród nich trenerów, którzy mieli doświadczenie w poważnej europejskiej piłce, było dwóch. 2 na 6. I to był Van Gaal i to był Mourinho. Jeden z nich, czyli Mourinho, właściwie przeżywał z tym klubem najlepszy okres, ponieważ wygrał z nimi ten taki tryplet, czyli Ligę Europy, chyba Carabao Cup i Tarczę Wspólnoty, albo coś takiego, albo FA Cup i Tarczę Wspólnoty, no coś takiego wygrał z nimi, no nie? I zajął drugie miejsce z United w ogóle w lidze. Więc Mourinho, mimo tego, że był bardzo memiczny już wtedy, no nie? I te jego relacje z Pogbą i tak dalej, tam było dużo śmiechu, co by nie mówić, on miał najlepszy okres z United. Przypadek? Nie sądzę. Dlatego ja myślałem sobie, że United powinno w końcu zatrudnić jakiegoś trenera z prawdziwego zdarzenia, człowieka, który ma doświadczenie, bo Tuchel, co by nie mówić, poza tą przygodą z Bayernem, ma bardzo dobre doświadczenie w Europie, bardzo udane przede wszystkim, bo i w Borussii, i w PSG, przecież doszedł do finału Ligi Mistrzów z tym klubem, to jest w ogóle najbliżej jak się da. Więc Borussia, PSG, Potem Chelsea, wygrana Liga Mistrzów, to tam te wszystkie kluby on dosyć może dobrze to wspominać. I to, że tam się noga poślizgnęła w Bayernie, to tak samo poślizgnęła, powinęła, tak samo jak Flickowi. Flickowi też się powinęła noga w reprezentacji Niemiec. Barcelona na to przymknęła oko i w nagrodę ma świetnego gościa. I Tuchel uważam, że też jest świetnym gościem, któremu po prostu w jednym miejscu nie wyszło. No nie. I bo patrząc na tych innych trenerów United, mówię, tam naprawdę Solskjaer był typem, który poza Myldę poważnej piłki nie widział. Jako trener, bo jako piłkarz oczywiście, ale jako trener nigdy w życiu. Później, kto tam jeszcze był? Rangnick, który ja wiem, że on jest tam inteligentnym gościem, pod takim względem taktycznym nawet. Że on ma spory wpływ na tam niemiecką filozofię gry, na gegenpressing i tak dalej, że on jest takim, no spoko. Ale nigdy nie był trenerem wielkiego klubu, tylko tam się szlał po jakichś takich podrzędnych niemieckich klubach, nie? I przez większość czasu też swojego był nie trenerem, tylko tam dyrektorem do spraw sportowych, jakichś innych też chyba nie przez przypadek, tak? A później przyszedł Ten Hag, który miał nawet jakieś osiągnięcia, ale w Ajaxie. Więc tam od czasów Mourinho, a to już jest 6 lat, przypominam, nie było żadnego trenera, który miał poważne doświadczenie i Amorim, uwaga, no też nie ma. No nie, też mimo wszystko Sporting fajnie, ale Tuchel, gdzie wygrywał Ligę Mistrzów w Chelsea, w PSG tyle, w Borussii dobre wyniki. Kontra ten Amorim, no według mnie trzeba było łapać tą okazję jak była, no nie? Ale dobra, zapomnijmy o tym. Była okazja niewykorzystana, teraz jest ten Amorim. Mimo wszystko, mimo tego wszystkiego, co teraz powiedziałem, warto, myślę, rozróżnić Amorima od Ten Haga, kiedy ten przychodził. W sensie uważam, że Ten Hag wtedy, Ten Hag przed przyjściem do Manchesteru kontra Amorim teraz, to mimo wszystko Amorim jest lepszym trenerem. Tak myślę, dlatego że kiedy Ten Hag trenował w Ajaxie, to nie wydaje mi się, żeby on tam przychodził w momencie jakiegoś kryzysu. Możecie mnie poprawić, bo w ogóle nie wiem. Tak mi się wydaje, muszę przyznać. To jest na chłopski rozum w tym momencie, ale nie przypominam sobie, żeby Ajax był w jakimś wielkim kryzysie, kiedy tam w 2017-2018 Ten Hag przychodził. Nie wydaje mi się. Natomiast Sporting to jest trochę inna historia. Tam naprawdę Sporting od paru lat był już taką trzecią siłą Ligi Portugalskiej mocno widoczną. Był Benfica, było Porto, oni się bili. Sporting był trochę na doczepkę. Po czym przyszedł Amorim i właściwie w chyba 4-3 sezony wygrał dwa mistrzostwa. To jest zasadnicza różnica. Tu widać, że naprawdę jego wpływ był bardzo mocny. Stworzył przy okazji potwora, jakim jest Gyökeres, który teraz po 10 kolejkach tej ligi ma chyba 16 bramek, drugi strzelec ma 7.
Więc to też chyba coś o nim mówi i dlatego uważam, że on mimo tego, że w mojej opinii United mógłby się przydać trener bardziej taki, jak już wielokrotnie powiedziałem, doświadczony w klubie jakimś takim wielkim, na który padają światła reflektorów, to Amorim nie jest głupim pomysłem. On myślę, że jest szansa, że się sprawdzi. Oczywiście nie będę kłamał, że ja tej ligi portugalskiej nie oglądam. Kto z Was to ogląda? No nie? Więc wszystkie moje takie wnioski na jego temat są właśnie na podstawie statystyk i tak dalej, na sucho. Muszę też Cię przyznać, że widziałem filmik, być może też natrafiliście, gdzie była jakiś rodzaj chyba ankiety ulicznej w Portugalii, coś takiego, nie wiem. Jakaś reporterka pytała takiego starszego fana Sportingu właśnie na temat Amorima. Chyba mówiła mu, że on teraz odchodzi do United i tam co on o tym myśli. I normalnie był dziadek, który się rozpłakał. Był jakiś dziadek, fan Sportingu, który się rozpłakał na wieść, że Amorim odchodzi. To całkiem dobra reklama moim zdaniem dla tego trenera, no nie? Oczywiście ja wiem, że to jest taki, wiecie, no dowód trochę anegdotyczny, że jest szansa, że akurat trafili na kibica Sportingu z trochę słabszymi nerwami starszego i on się rozpłakał, ale hej, jak ten Hag odchodził z Ajaxu, to nie słyszałem, żeby ktoś płakał, jakiś dziadek holenderski, więc nie wiem, może coś w tym jest, no, może coś w tym jest, no, nie wiem. Aż muszę przyznać, kończąc ten wątek, że na niekorzyść Amorima działa tutaj jedna rzecz, moim zdaniem, w sensie że już jedną negatywną rzecz spostrzegłem, w sensie miał strasznie dziwną wypowiedź ostatnio, bo widziałem, że mówił o tym, że on tam, że ludzie mówią, że on poszedł do United dla pieniędzy. Nie wiem, kto tak mówi, ale no chyba ktoś mówi. Ale to nieprawda, bo mu gdzie indziej oferowali 3 razy więcej, a on nie poszedł, bo on chciał do Manchesteru. I to mi trochę dziwnie zabrzmiało, trochę jak ci zawodnicy, którzy, wiecie, całują herb klubu w każdym nowym klubie, no nie, no bo jakby kto mu oferował 3 razy więcej? Gdzie? W sensie mógł chociaż, nie wiem, zahintować, jaka liga, coś podpowiedzieć, nie? Bo 3 razy więcej, ale kto mógł mu dać 3 razy więcej niż United? No chyba przesadził. No chyba w Arabii Saudyjskiej. No ale to wiecie, no trochę takie dziwne słowa, bo to się trochę wali mi taką, wiecie, udawaną miłością do klubu, no ale życzę mu wszystkiego dobrego. I słowem zakończenia już chciałbym wspomnieć w ogóle o takiej ciekawostce, jeśli oglądacie Premier League, jak Nottingham Forest. Nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę. Myślę, że ciężko w sumie nie zwrócić, bo na moment nagrywania tego odcinka, bo nie wiem, jak pójdzie, to może sytuacja się już trochę zmieni, ale Nottingham jest trzecie. Jest trzecie w tabeli po 10 kolejkach w Premier League. To jest jakby godne w ogóle podziwu, bo w poprzednim sezonie byli na miejscu 17, czyli właściwie tam do ostatniej, przedostatniej kolejki bili się o utrzymanie, a w tym momencie są na 10. miejscu i brawa dla nich. Gwiazdą tego zespołu został w ogóle Chris Wood, czyli Krzyś Drewniany, który nie jest aż taki drewniany, jak się może wydawać, bo strzelił tam Całkiem sporo bramek jest w tym momencie, chyba 8, tak? Jest w tym momencie po Haalandzie drugim ex aequo z tam tym Mbeumo, no wiecie, ten z Brentford taki, no Jezu. <laughs> Razem z nim jest drugim ex aequo strzelcem. Jest właściwie tam w top chyba 10 strzelców Premier League jedynym typowym, obok Haalanda, napastnikiem, który no właśnie się znajduje w tej kwalifikacji, więc całkiem niezłe brawa dla niego, brawa dla w ogóle całego Nottingham, które do tej pory kojarzyło się nam właśnie z tym, że oni chyba te dwa okienka temu, tak, wydawali takie astronomiczne kwoty na tych piłkarzy, a później okazało się, że właśnie drżało spadek, to teraz przyszedł Nuno Espirito Santo, tak to poukładał, że osiągają naprawdę niezłe wyniki. Fajnie, fajnie, bo wiecie, w tej dzisiejszej piłce, w której jest taki cały czas trend wyznaczony przez Guardiolę, czyli mania, wiecie, jakimś takim graniem na posiadanie piłki i tak dalej, nie? Stylu ofensywnego. Zobaczcie taką drużynę, która gra taki stary, dobry, taki trochę taki Brexit ball, taki Sean Dyche ball i jej to wychodzi i jej głównym napastnikiem jest właśnie, główną gwiazdą jest napastnik, taki Chris Wood, wysoki, postawny chłop, który tylko strzela. To jest całkiem miła odmiana, no nie. Nie mówię, że chciałbym, żeby tak wyglądała cała piłka nożna, bo pewnie bym nie chciał i nikt by nie chciał, ale miło jest to zobaczyć, nie? Mimo wszystko jakaś taka nowinka, człowiek się może uśmiechnąć, także zachęcam do śledzenia tej drużyny, bo to jest całkiem ciekawe. Natomiast na dzisiaj to będziemy już kończyć. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, mam nadzieję, za tydzień. Hej!